Cześć, witam Was bardzo serdecznie w odcinku specjalnym. W sumie nie wiem, czy ten odcinek będzie specjalny, ale myślę, że będzie dość ciekawy i dość dużo będzie się tutaj... Ach, telefonu nie wyciszyłam. I myślę, że będzie się tutaj działo dość dużo ciekawych <laughs> rzeczy, więc tak. I zaraz Wam powiem dokładnie, o co w tym odcinku będzie chodziło, ale pewnie już po tytule i po miniaturce się domyślacie, ale pokażę Wam to z nieco większymi szczegółami. Prezentuję Wam moje wspaniałe koło fortuny i w dzisiejszym odcinku będziemy za pomocą tego koła decydować o tym, co Don Lothario będzie robił w swoim wspaniałym, romansowym życiu. Będziemy kręcić tym super kołem i będziemy wtedy robić wszystkie zadania, które mamy tutaj w tym kole i będziemy robić z Dona życia dramę. Oczywiście nie wszystkie te opcje są takie, wiecie, hardkorowe. Dałam kilka takich opcji bezpiecznych, żeby tak, wiecie, była taka lekka adrenalina. Ale tak, będziemy tutaj decydować o tym, co Don Lothario będzie robił. I po wykonaniu każdego zadania będziemy kręcić kołem ponownie. Dobra, możemy zakręcić. Zobaczymy, jakie pierwsze zadanie będzie na naszego Dona czekało. Spełnij pragnienie. Okej. Ogólnie to na potrzebę tego odcinka stworzyłam sobie drugie Miłowo z poradnika Szczęśliwego Ziemniaka, także pozdrawiam Cię serdecznie, bardzo fajny poradnik i bardzo mi się przydał. Okej, które pragnienie by to mu spełnić? Może pierwsze w sumie. Bara z Niną. Dobra, w sumie czemu nie? Tylko zaraz to będzie chyba pokojówka, ale dobra. Tak, Don idzie zadzwonić po Ninę. Niech będzie pierwsze pragnienie, w sumie czemu nie? Okej, Nina się zaprosi. Invite. Najwyżej będzie lekka kraksa. Okej, to może idź sobie jeszcze do kibelka. Okej, pragnienie mu spełniliśmy. Czyli możemy w sumie... A nie. Ej, spełniło mi się inne pragnienie. Ej. Ej, nie pomyślałam o tym, że mogę po prostu po nią zadzwonić i się spełni. Okej, w sumie to możemy już dalej kręcić kółkiem w takim razie, bo pragnienie jest już teoretycznie spełnione, czyli kręcimy kołem po raz drugi. Okej, jedno pragnienie spełnione, więc możemy lecieć z kolejnym zadankiem. Zdrada! Fajnie się zaczyna. Dobra, lecimy z tym. Czyli w tym wypadku wystarczy, że tak naprawdę poczekamy, aż przyjdzie tutaj Nina, a zaraz potem przyjdzie Kasia, więc tak oto możemy spełnić to pragnienie. Przywitaj się ze swoją ukochaną. To co, może od razu przejdziemy do konkretów. O, okej, ona to zrobiła za mnie w tym momencie. Dobra, Nina przejęła inicjatywę. Where is Kasia? Tylko nie wiem, czy zrobić taką, wiecie, zdradę typu tylko pocałunek, czy może barabara, nie wiem, co tutaj zrobić, czy być taka okrutna i zrobić tutaj taką typową. Ej, w ogóle gdzie jest Kasia Langerek? Halo? Gdzie ona jest? A bo on chyba ogólnie jej nie zatrudnił, on dopiero musi ją chyba zatrudnić. Tylko nie wiem, czy ona przyjdzie tego samego dnia, czy następnego. Zaraz zobaczymy, bo powiem wam, że nie pamiętam, <laughs> jak to wygląda. Jezu, on ma taki zasyfiony dom, ja pierdzielę.
Co za brudas. Dzwonimy po opiekunkę. Po opiekunkę, co? W ogóle <laughs> po sprzątaczkę. Czemu gadam po opiekunkę? O, i Kasia właśnie zmierza do nas. Dobrze, dobrze. A ty możesz tutaj się do niej dosiąść. Albo w sumie nie. Możesz sobie tutaj z nią tak poflirtować. Tu się z nią tam całować gorąco. Czemu nie? Okej, zrobię tutaj dużo make-outów. O, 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 o! Dzieje się, dzieje się, ludzie, dzieje się, dzieje się. Uwaga, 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 uwaga! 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 O! Oj, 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 biedny Don. Oj, oj, oj. Ups. Dobra, lecimy dalej z kołem. Kręcimy, kręcimy. Ej, ale Nina już jest zaproszona, więc trzeba jeszcze raz. Widać, że koło fortuny bardzo lubi Ninę Caliente. Już 2 razy ją wylosowało. Naucz się umiejętności. Czyli jest to w sumie opcja taka bezpieczna i nie zrobi nam tutaj żadnej dramy. Co mu tu możemy rozwinąć? Możemy mu w sumie rozwinąć logikę, żeby sobie do pracy rozwinął. Także, czy Don ma jakieś szachy tutaj? Oczywiście, że nie ma. Nina ewidentnie poczuła vibe. Patrzcie, jak ona śmiga. Dobra, musimy mu kupić jakieś szachy. Nie wiem, gdzie mu to postawić w sumie, te szachy. Może ten barek mu przestawimy i kupimy mu tutaj szachy. Nie wiem, czy będziemy tutaj siąść przy nich, ale w ogóle jaki on jest biedny. O matko jedyna. Okej, Don, idziesz się uczyć, bo masz takie zadanie i musisz sobie nabić 1 punkt logiki. Dobra, możemy sobie tu przyspieszyć czas, zanim się Don nauczy tego wszystkiego. Okej, Kasia teraz go nienawidzi. Oh no. Dobra, niech on się tutaj uczy w przyspieszeniu. Szybko, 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 szybko. Okej, dobra, zaliczone. Ale dokręcenie tym kołem jest satysfakcjonujące. Jezu, znowu umiejętność? No dobra, niech będzie. To może teraz dla kontrastu niech sobie rozwinie na przykład sprzątanie, żeby nie było tak za nudno. Okej, masz regał, masz regał, wow, masz regał. Masz regał. Boże, kocham tą salsę, tą muzykę w Simsach. Ona jest taka, taka energiczna. A Nina sobie wącha <laughs> Ej, gdzie ty chcesz to posprzątać, co? A, żeś posprzątała? Ej, nie ma to jak przyjść jako sprzątaczka do chłopa i przyjść tu za 2 godziny i przewrócić śmietnik, który się posprzątało. <laughs> Nie no, to tylko Kasia Langerak potrafi. Ależ to jest pilny uczeń, matko bosko. On to chyba kolejnym Mortimerem Ćwirem zostanie. Dobra, już nam jeden dzień upłynął. Ucz się, ucz się, pilny człowieku.
Okej. Zaliczone, jedziemy dalej. Spełnij obawę. Uuu, robi się ciekawie. Zastanawiam się w sumie, którą obawę byłoby najłatwiej spełnić, ale chyba najłatwiej będzie tą. Po prostu wystarczy, żeby Don chciał poflirtować z kobietą, która go nie chce. Kogo by tutaj ściągnąć? Może Balbinę Biedak? <laughs> Ej, to brzmi fajnie. Tylko nie wiem, czy ona będzie w stanie tutaj przyjść, bo oni się w ogóle nawet nie znają. Będzie się musiał z nią jakoś zaprzyjaźnić chyba, żeby ona tutaj przyszła, ale jest w sumie późna godzina, więc nie wiem, czy to wypali, tak szczerze mówiąc. W ogóle, dobra, pogadajcie sobie najpierw może. Chyba że wspomożymy się kodem i trochę to przeciągniemy. Dobra, w sumie. Czemu nie? Nikt nie mówił, że w tym odcinku nie mogę używać kodu. Dzwoń, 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 dzwoń. Dobra, zapraszamy. Może przyjdzie. Przyjdzie? O, okej. A nie, w sumie nie wiadomo, czy przyjdzie. Może musimy się zaprzyjaźnić z nią bardziej. Ale to jest do zrobienia. Dzwonię jeszcze raz do niej. O, przyszła! Wow, Brandy, pojawiłaś się, wow. Jestem w szoku. Dlaczego on do niej wzdycha, jak nie mają chemii? Dobra. I poflirtuj z nią. Czy oni jednak mają ze sobą chemię? Bo ona też do niego wzdycha, a... Okej, dajesz, lecisz z tym. Niech Brandy ci odmówi. Uuu, dobra. Jest spełnione. Podoba mi się. Zaproś Kasię Langerak. No nie sądzę, żeby Kasia Langerak przyszła, ale możemy podjąć próbę. <laughs> Ale nie sądzę, że ona przyjdzie po tym, co się stało. Okej, Don, podejmij próbę. Sprawdź, czy Kasia przyjdzie. Może akurat się zgodzi, kto wie, ale jest dosyć późno, nie wiem, czy ona w ogóle przyjdzie, no ale... Ej, może akurat przyjdzie. Ups, dobra. Tego się spodziewałam. No ale podjęliśmy próbę, mieliśmy ją zaprosić, nie zgodziła się, także raczej ciężko będzie sprawić, żeby po takiej zdradzie się zgodziła. Urzuć pracę. No i z czego on się będzie utrzymywał? Ale to, co mnie to obchodzi? No, rzucamy pracę. Dobra, no to nie będziesz miał pieniędzy, no bywa i tak, no. W ogóle nie, on w ogóle zaraz powinien się położyć spać. Ej. Ej, czy ktoś się tu zżygał? Czy co? Don, dlaczego chcesz się zwolnić z pracy? A nie wiem, w kole fortuny mi kazali. No i nasz Don jest bezrobotny.
Parcela publiczna. No to robimy sobie wycieczkę. Tylko może zanim to zrobimy, to niech Don się trochę prześpi, bo on będzie ledwo co funkcjonował. A ja do Was wrócę, jak Don już wstanie pełny i wypoczęty. W Miłowie właśnie nastaje świt, a Don Lothario wstaje pełny werwy i gotowy na przyszłe zadania. Ej, wiecie co? Zastanawia mnie fakt, dlaczego Don ma we wspomnieniach, że zaczął romans z Balbiną. Jakby ona nawet się nie zgodziła na flirt. Dobra, Don, lecisz na swoją podróż życia na parcelę publiczną. Nie wiem na jaką, ale jakąś się wylosuje. W sumie to nie musisz dzwonić po taksi. Możesz sobie iść tak z buta. To idźmy na przykład tutaj. O. Więc lecimy w tripa. Okej, Don dotarł na parcelę publiczną, więc możemy po raz kolejny zakręcić naszym kołem fortuny. Zaproś Dinę Caliente. No ale żeby ją zaprosić, to musimy najpierw wrócić do domu, czyli na parceli publicznej nie zrobimy nic póki co. Gdzie on idzie? Gdzie ty leziesz? Ej! Ej! Ej, ona żyje w tym otoczeniu! Ona żyje! Ej, bo to jest chyba jakieś takie Miłowo naprawione, to które ja pobrałam. I tu żyje Bella, czaicie? Kurde, mogłam Bellę uwzględnić w moim kole. No dobra, to już teraz po ptokach, że tak powiem. Don, wracaj na chatę i zapraszamy... Nie, do domu, do domu. I zapraszamy tam Dinę Caliente. Wiecie co, w ogóle ja zacznę od wyłączenia tej muzyki. Ona strasznie w ogóle wkurza. I mam nadzieję, że nikt mi tego radia na razie nie włączy. Dobra, zaproś Dinę. Tej pani tu jeszcze dzisiaj nie było, więc będzie to nowość. Zaproś. Nice. Jest i nasza ukochana Dina. O, słodko. Dobra, Dina zaproszona, więc idziemy kręcić kółkiem. Dobra, to jest jedno z ostatnich kręceń kołem. Kolejna z bezpiecznych opcji, czyli po prostu rozmowa. Cóż za interesująca rozmowa. Czy oni właśnie gadają o swoich pocałunkach? Ach, jakże to jest interesujące. Dobra, zadanko zaliczone. Barabara. I będzie to prawdopodobnie właśnie z Diną. Skoro już przyszła, to niech się z nią Don zabawi. Okej, to może zróbmy barabara w jacuzzi? W sumie czemu nie? Don już się oczywiście przygotował. And ask to join. Zaraz się zacznie. Tutaj gruba imba. O, widzę, że chłop już zadowolony w siódmym niebie, jak się szczerzy. <laughs> Ale go chlapnęła, ale ty wredoto jedna. Weź on tam... Ej no, kazałam ci ją przytulić. Dawaj. Dawaj. Dobra, pierw muszę się tak ładnie pocałować. O, miłość, miłość. Słodko. Dobra, lecimy dalej, ludzie. Pocałunek z kimś. No to najlepiej z Diną. <laughs> Dobra, całujcie się tak mam namiętnie. O Boże. No i super, przy okazji mu się pragnienie spełniło, no idealnie. Znowu zdrada. No to może by zaangażować tą zdradę, na przykład Kasandrę. Ciekawe, kto tam do niego dzwoni. Boże, co za baba dzwoni? A, jakaś randomowa. Dzwoń do Kasandry. To mnie w tym momencie interesuje. Dobra, na szczęście Kasandra nie jest w pracy, więc normalnie może przyjdzie. It's always a pleasure to see you. I'll be right over. No to czekamy, czekamy, czekamy. Kasandra już przyszła, ten se wpierdziela chipsy. <laughs> Ale mi zlagowało, widzieliście to? Lol. Znaczy na pewno widzieliście. Wiem. Mam, I have an idea. Przytul ją, tak słodko. I zaczniecie się teraz całować. A ty co? To w ogóle tutaj tak siedziała? Cholera jasna. Dlaczego ona nie reaguje na to w ogóle? Dobra, inaczej, inaczej, inaczej. Don tu pójdzie jeszcze raz. I jeszcze raz się tutaj zabawi z Diną. Może Cassandra w końcu... O, wiem, jeszcze ją tutaj zaproszę. O, dobra, to będzie git. Uuuuhuhu. Ktoś tu się zdenerwował. W ogóle już śmierdzi, nawet się nie umył przez 3 dni chyba. I tym śmierdzącym i uśmiechniętym Donem zakończymy ten odcineczek. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie koniecznie o komentarzu, subskrypcji i lajku, będę bardzo wdzięczna. I jeżeli Wam się filmik spodobał, to być może zrobię coś podobnego z inną rodzinką. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć w tym odcinku jakąś inną rodzinkę, tak samo z kołem fortuny. I żegnam się z Wami. Miłego dnia Wam życzę, kochani. Dzięki za obejrzenie i trzymajcie się, buziaczki.